Chcę skierować zachętę do społeczności I H O P tutaj w Kansas City i do wszystkich za granicą, którzy czują, że są częścią tej rodziny i tej służby.
I want to give a, an exhortation to the I HOP community here in Kansas City and those that are abroad feel that you're part of this family, this ministry.
Zachęcam nas, żebyśmy zrobili to, do czego zachęcam również tysiące innych służb.
I want us to do what I'm urging thousands of other ministries.
Do tego, żebyśmy w ciągu tych dwudziestu jeden dni maja składali regularne ofiary w tym historycznym czasie, gdy parę milionów wierzących będzie codziennie modlić się o Izrael przez dwadzieścia jeden dni.
That is to take regular offerings in this twenty-one days of May, this historic time. Several million believers are gonna be praying on a daily basis, twenty-one days of Israel. I want us to take regular offerings for our Jewish brothers and sisters that live in the land of Israel, but also Jewish brothers and sisters that live in the diaspora, in the nation, even in their own city.
Chcę, żebyśmy składali regularne ofiary dla naszych żydowskich braci i sióstr, którzy mieszkają w ziemi Izraela, ale również dla żydowskich braci i sióstr mieszkających w diasporze wśród narodów.
Imagine the impact of several million believers.
Wyobraźcie sobie wpływ paru milionów wierzących w tym globalnym, uroczystym zgromadzeniu weźmie udział parę milionów.
And there will be several million in this global solemn assembly. Thousands of ministry, each of those spiritual families are collecting.
Tysiące służb i każda duchowa rodzina zbiera ofiarę.
Impact, the collective impact of giving to this one, that one.
Zbiorowy wpływ tych pojedynczych aktów hojności.
The Lord will let, tell every ministry what, where to give it.
Pan powie każdej posłudze, gdzie dać.
It will really change
To naprawdę zmieni kierunek działania służb mesjańskich.
the trajectory of Jewish ministries.
Mówię o wierzących w Jeszue, chcemy im służyć.
I'm talking about believers in Yeshua. We want to serve them.
Wielu z nich jest prześladowanych przez innych Żydów, przez swoje rodziny, Arabów czy muzułmanów, a nawet przez chrześcijan.
Many of them are persecuted by other Jews, by their families, by Arabs, by Muslims, even by Gentile Christians.
Chcemy stanąć u ich boku.
We want to stand with them.
Na koniec dwudziestego ósmego maja chcemy zebrać kolektę i dać ją paru posługom.
The end May twenty-eighth here, we want to have a collection. We want to give it to just a few ministries. So it's a large amount to a few ministries.
Dla tych paru służb to będzie duża suma i prosimy inne służby, żeby również się w to zaangażowały.
And we're asking all the other ministries to be Now, what we're wanting to do is embrace the spirit of fasting that's Isaiah talked about in Isaiah chapter fifty-eight.
Chcemy przyjąć ducha postu, o którym mówi Izajasz w pięćdziesiątym ósmym rozdziale Księgi Izajasza. Werset szósty.
Verse six, he said, this is the kind of fast God wants you to do.
To jest ten post, którego Bóg pragnie. Nie tylko post i modlitwa, ale również finansowe ulżenie ciężarom innych osób.
Not just to pray and fast, but actually financially undo the heavy burdens of other people.
Chcę to powtórzyć.
I want to say it again.
Nasi żydowscy bracia i siostry w naszym mieście, czy kraju, czy w Izraelu, w Kijowie, czy w Rosji, w wielu innych narodach, mają naprawdę ciężko, noszą brzemiona.
Our Jewish brothers and sisters here in the city here, in the nation, in Israel, in Kiev, in Russia, in other nations, they are really have some burdens on them.
A ludzie wokół nich mówią do wierzących: pomóżcie nam ulżyć w ich cierpieniach.
And the people around them, they're saying to their Gentile brothers and sisters, help us lift their burden.
Jakub pisze wyraźnie w rozdziale pierwszym, w wersecie dwudziestym siódmym.
James said it really clear in chapter one, verse twenty-seven.
Czystą i nieskalaną pobożnością jest pomaganie sierotom i wdowom w ich niedoli.
He said, this is pure and undefiled religion. Help the orphans and the widows. Well, in this case, we're focusing on Jewish orphans and widows.
W tym wypadku koncentrujemy się na żydowskich sierotach i wdowach. Paweł powiedział coś bardzo ważnego do świętych w Rzymie w piętnastym rozdziale listu do Rzymian.
Paul made a real remarkable statement to the saints in Rome in Romans chapter fifteen.
Powiedział: chcę, żebyście zrozumieli, co zrobili święci w Macedonii, czyli żyjący na obszarze dzisiejszej Grecji.
He said, I want you to understand what the saints in Macedonia did. Now, the saints in Macedonia would be modern-day area of Greece.
Mówi do wierzących w Rzymie: powiem wam, co oni zrobili.
He's telling the Roman believers. He goes, let me tell you what they did.
Rzymian piętnaście dwadzieścia sześć. Oni postanowili urządzić składkę na ubogich spośród świętych w Jerozolimie, ponieważ tamci byli prześladowani.
He said it pleased those from Greece or Macedonia. They wanted to make a financial contribution to the saints, the poor among the saints in Jerusalem, because they were being persecuted.
Umiłowani, wierzący w Jeszuę w Jerozolimie są prześladowani.
And beloved, the believers in Yeshua in Jerusalem are being persecuted.
Doświadczają trudności.
And there's hardships.
I tak samo Żydzi żyjący w diasporze.
And the Jews in, in, in the diaspora as well, in the nation.
Oto co Paweł mówi w Rzymian piętnaście w kolejnym wersecie, dwudziestym siódmym.
Here's what Paul went on to say in Romans fifteen, the next verse, seven. He goes, these Gentile believers in Macedonia, they saw themselves as spiritual debtors to the saints in Jerusalem.
Powiedział, ci wierzący z pogan w Macedonii ujrzeli siebie samych jako duchowych dłużników wobec świętych w Jerozolimie. Większość świętych nie myśli o sobie samych jako o dłużnikach, duchowych dłużnikach narodu żydowskiego.
Now, most Gentiles don't think of themselves as debtors, spiritual debtors to the Jewish people. I mean, that's where the promises of God were given to the Jewish people, the oracle, the word of God, the prophets, on and on and on, the covenants.
Obietnice Boże zostały dane Żydom, mowy prorockie, przymierza i tak dalej. A potem Paweł mówi coś bardzo konkretnego.
And he said this really intense statement.
Oni nie tylko ujrzeli siebie jako dłużników, co jest słuszne, ale dalej w wersecie dwudziestym siódmym mówi o pewnej duchowej zasadzie.
He said, not only do they see themselves as debtors, and rightfully so, he says, he makes this spiritual principle in verse twenty-seven. He goes, if the Gentiles
Jeżeli poganie są uczestnikami dóbr duchowych powierzonych Żydom, to powinnością pogan jest usługiwać tym Żydom w sprawach finansowych.
who have been partakers of spiritual things that were entrusted to the Jews, it is the duty of Gentiles to minister to those Jewish people in financial matters.
W drugim liście do Koryntian w rozdziale ósmym pisze ponownie o tych wierzących z pogan w Macedonii.
Then he went on Second Corinthians chapter eight, and he talked again about these Gentile believers of Macedonia. He goes, I want to be made known to you.
Mówi, chcę, żebyście wiedzieli, drugi Koryntian osiem jeden, abyście byli świadomi łaski Bożej, jaka spoczęła na tych wierzących w Macedonii.
I want everyone to know. Second Corinthians chapter eight, verse one. Grace of God that was on these believers in Macedonia, these Gentiles. He goes, according to their financial ability, more than that, they gave beyond their ability, sacrificially.
Paweł pisze, według swych finansowych możliwości, a nawet więcej, ponad swoje finansowe możliwości. Oni zasiali ofiarnie, zrobili to ochoczo, ujrzeli to jako przywilej.
They did it willingly. They saw the privilege. He says in verse seven, he's writing to the Corinthians, see that this same grace is on you that was on the Macedonians, so that your abundance will supply their lack.
W wersecie siódmym tego rozdziału mówi do Koryntian: zobaczcie, czy ta sama łaska, jaka była na Macedończykach, jest nad wami, aby wasza obfitość uzupełniła ich niedostatek, tak aby była równość.
That there would be equality. What he means by equality, the Jewish believers have a stewardship to get the gospel, and the Gentile believers have a stewardship to get the gospel to the nations.
Co to znaczy równość? Żydowskim wierzącym powierzone jest zadanie zwiastowania Ewangelii Żydom, natomiast nam powierzone jest zadanie zwiastowania Ewangelii naszym narodom.
We all together.
Ale często jest tak, że my w naszych narodach mamy więcej wolności, więcej pieniędzy i lepsze możliwości, ale zadanie jest takie samo.
But many times we have more privilege and freedom, less persecution, more finances, but the stewardship is equal.
Podzielmy się z nimi, żebyśmy mogli razem nieść ten ciężar zaniesienia Ewangelii narodom.
Let's share that with them so we bear the load together in getting the gospel to the nation.
Ja osobiście, ale również wielu, wielu z was, mając należytą po temu podstawę, wierzę Bogu w nadprzyrodzony przyrost finansowy.
Now, myself, but many, many of you are rightfully believing God for a supernatural increase of finances. I mean, I believe in God for a billion dollars, for real.
Wierzę Bogu o miliard dolarów na poważnie. Dlatego, że podobnie jak wy chcę sfinansować tymi pieniędzmi inicjatywy Królestwa Bożego.
Because I want and you want to fund kingdom initiatives. But let me tell you, Isaiah gives us one really important uh, point to consider.
Ale Izajasz poddaje nam pod rozwagę pewną rzecz.
One of the reasons God is gonna give wealth to financial Gentile believers is to help the saints in Jerusalem.
Jednym z powodów, dla których Bóg powierzy bogactwa wierzącym z pogan, jest to, by pomagali świętym w Jerozolimie.
He says it right there in Isaiah sixty, verse five.
Czytamy o tym w Izajasza sześćdziesiąt w wersecie piątym.
The wealth, that's God-given wealth, that's God-inspired wealth, shall come to Gentiles, and they're gonna help you.
Bogactwo to jest to bogactwo, które Bóg daje. Bogactwo przyjdzie do pogan, żeby pomóc tobie, i to mówi do Jerozolimy.
He's talking to Jerusalem. Help Jerusalem.
Więc zróbmy to z całego serca.
So let's do that with all our heart. This is a glorious opportunity to enter into the Isaiah fifty-eight spirit of fasting in this changing, world-changing historic twenty-one days in May.
To jest chwalebna możliwość, aby wejść w ducha postu z Izajasza pięćdziesiąt osiem. W czasie tych historycznych, odmieniających świat dwudziestu jeden dni w maju. Błogosławię was, błogosławię, błogosławię.
Bless you, bless you, bless you.